Lotka, co jest? Dolf? Dzień na śniegu.
Dobra, akurat odpaliłem. Dobra, witam was serdecznie. Oto jest nowy, yy, nowy sklep, oczywiście, w Fortnite'iku. Dnia czwartego września, yy, stycznia.
O stary, zobacz lizaka.
Sekunda, bo się jeszcze nie wczytał. Wczytuje mi się.
Co jest? Dolf jest w sklepie. Śnieżna kula.
Dobra, to tak, Dolf.
Ostry upal.
Dolf w sklepie, oczywiście łupiorzech. Śnieżna kula.
Serio?
Ostry upanie.
Łupiorze? No, łupiorze.
Migotka. O, proszę.
Patrz lizaka.
Lotnia, kryształowa karoca. No, jaka super jest. Lizak. Patrzcie na tego lizaczka.
To jest hardcore. Byś polizał, co?
Dobra. W, woźnica. No, trochę za dużo, za małe te sanie, ale okej. Dzwoneczkowe solo.
Myślisz, że kolejny sklep za zero minut, zero sekund. Dzień na śniegu, nowe emocje.
Dzień na śniegu. O, bałwanik lepiony.
No, jest lepiony.
No, to ładnie. Oj, coś mu pospadało.
No.
Ślicznotka. Jest taka śliczna.
Cały pospadał.
I oczywiście tutaj mamy jeszcze przytulny polatywacz. Lotnia. I sweterek. No dobra, to tyle. Dobranoc.